U, Emilka wkłada rękawiczki, znaczy, że będzie sprzątane. Idziemy w tą aleję, co kiedyś znalazłem masę butelek. A tu zobaczcie, co odsłoniła wycinka. Aluminium, datowane na osiemdziesiąty ósmy rok. No, ale to weźmiemy w drodze powrotnej, bo jesteśmy przy samym samochodzie. Tu jest taki wąwóz. Tu były te butelki po mlekach i inne. Ja je wszystkie tutaj odwracałem po winkach, żeby ich mróz nie rozsadzał. No już wszystko zarasta. Jeszcze chwila i nie będzie nic widać. Nie wiem, czy słyszycie, jak ptaki śpiewają.
Ja
Tylko nie wiem, dlaczego one śpiewają, bo tu jest taki syf, że tu trzeba płakać, a nie śpiewać. Kurczę. Trochę się spóźniliśmy, bo akcję jakąś większą, zmasowaną można by tu zorganizować, ale w sumie nikt śmieci nie ukradnie, to można ją zorganizować w późniejszym terminie, na przykład jesienią.
To.
Co to jest izolator, Janisiu, wiesz? No, a tu jest, popatrz co jest. Konserwa aluminiowa. Możecie ją pognieść. Tu jest jakiś żwir. Widzicie to? No, taki klimat. Ach, a w tym wszystkim taki gigant rośnie. Patrzcie, jaki dąb. Dąb, ja dąb, lipa. Taki dąb, że lipa. Tu jest azbest. Ech, i gruz. Tam są butelki, w których grzebałem. Dwa wory mamy na butelki, także na pewno dwa wory z nami wyjadą. Idziemy jeszcze pospacerować, zanim weźmiemy się za robotę. A tam jest w ogóle to takie, yy, jak to się nazywa? Budowlane wysypisko, które było zasypane śniegiem. Idziemy tam zerknąć. Co tutaj się skrywa? Na pewno skrywa się żuberek z zupą ślimakową. No. Musztardówka osiemdziesiąty dziewiąty rok. Śmietany. Dużo śmietan. Patrzcie, ile śmietan. Ja pierdzielę.
Eee, produkt polski, o to już rzadkość. Należy spożyć termin przydatności na wieczku. Nie ma wieczek. Tu jest jakieś szkło. Jakby ozdobne, nie wiem. Było. O, jakaś ciekawa butla była. Ja, butla, wiecie co to jest? Ale czad, kurde, no szkoda, że nogi nie ma. Ale jaja, wiecie co to jest? To jest muchołapka szklana. Kurde, no zobaczcie. Nogi brakuje. To jest muchołapka. Tu w ten kołnierz, no tu się dziura zrobiła przez brak nogi, ona się utrąciła. Tu w ten kołnierz wlewało się sok owocowy i muszki owocówki wchodziły od spodu, to się zatykało oczywiście. Wchodziły od spodu i nie znajdywały już drogi powrotnej. Patrzcie, co tu się działo. Kurde, ale to zabieram. To zabieram. I to bezapelacyjnie. Taka znajdka. Tu jest jakieś stare szkło, ale jest i złomik. No, patrzcie, jaki nocniczek. Elegancko, ale tu powiem wam, że tu jest mechanizm, tu jest mosiądz albo plastik mosiądzowany, ale tu, o, idąc za jeszcze mechanizm, za sprężyną, no, ech, puszczaj. Tu za tymi sprężynami idąc, odsłoniłem wór, a pod worem zobaczcie, co tam się wyłania. No. Aluminium. Jakiś talerz potuczony. Szkło. No tu może być na bogato z kopaczką przyjść. Szkło. O, sprężyna z weka. I to chyba samoróbka miedziana. Zobaczmy, jak to głęboko w ogóle tam wchodzi. O, tutaj mamy jakąś flaszeczkę. No, tu naprawdę może być ciekawie. Słoik. Kurczę. Dobra. To jest miejsce do, myślę, intensywnej eksploracji. Ale to muchołapkę, muchojerkę, bo to różnie się na to mówiło. Zabieramy oczywiście. Tu jest jakże optymistyczna lalka. <laughs> Kurde. O proszę, Polmos Zielona Góra.
No, chyba znalazłem konkretne stare wysypisko śmieci. Tu jest wek. Choć ubity, ale z czymś w środku jeszcze, zobaczcie, z potłuczonym szkłem. Także myślę, że tutaj może być na bogato, jak to mówią. O, patrzcie, jakie aluminium. Kurde. No ale to stare nie jest. Tu jest, proszę, body perfum i Gillette. Janisiu, żebyś się nie pochlapał. O, i jeszcze bak. Pamiętacie reklamy tego? Były. A to co to jest? Ja pierdzielę. Ale szlauf. Zakuty wąż. Ja. I jeszcze aluminium. Korsarz. Deo Spray. Muszę lecieć, bo nie wiem, czy ciągnik nie chce auta mi ominąć, a tu jest orzeszek. Orzeszek i takie coś. Nie mam pojęcia, co to jest. Jakaś pompka. Pompka, trąbka. Patrzcie, orzech, oryginał. Z wyściółką. Ale jaja. Tu mamy jedno wysypicho, a tu mamy kolejne wysypicho. I to wtedy znalazłem. Tylko było zawalone śniegiem, nie? I nie szło zobaczyć, co tam jest. Ale teraz już idzie zobaczyć. Proszę.
A gdy ty tu jesteś, możemy iść pozbierać te kwiatki?
H D tysiąc, Huta Działdowo. Możesz, Emilusiu.
Chodź, Janek, pozbieramy kwiatki dla pani.
Świetna butla. I deszcz zaczął padać. Tak, to są, to jest butelka z P R L-u. Jeszcze bez, a ubita, a szkoda. Zerknijmy, co tu słychać. Mm, budowlanka.
Siatka plastikowa, ondulina. No, dużo tego. Powiem wam, dużo tego. Ktoś sobie kiedyś dawno temu znalazł takie miejsce do składowania takiego dziadostwa. O, trochę złomików wpadnie. Polmos. Polmos, a obok Polmosa proszę. Wiecie co, to zrobimy tak, żeby każdemu dać szansę. To z tego miejsca. O kurde. Patrzcie, jaki tu jest pokład. Ja nie mogę. No, tu jest świeca, flaszka, a tu już jest spirytus P R L Polena. Patrzcie, jaki pokład. Ech, co to jest? Zakuty wąż jakiś. O, proszę. Pokrzywowo-łopianowy. O, widzę niebieskie szkło. No i powiem wam, że takiej butelki to Artur jeszcze nie ma w tym kształcie. No to już ma. Jak to warto grzebać, nie? Kurde, elegancka. No, jest co najmniej ciekawie. Niestety jest taki klimat, ale... Ale, że tak powiem, jak ktoś lubi grzebać w starych śmieciach i wyciągać z nich skarby, to jest mega ciekawie.
Tata,
Co, Miluniu? Ale piękne kwiatki, naprawdę. Cudowne, ale mama się ucieszy.
one, a jakie to za wielkie?
Nie mam pojęcia, kochanie. O, ja znalazłem aluminioka.
A one są trujące?
No, czy wiesz, kwiatów się nie je zazwyczaj. Zwłaszcza jak się nie wie o nich niczego.
A mają ochronę?
O, zobaczcie, butelka z,
A mają ochronę?
z podziałką.
Wiesz co?
Ja jeszcze pójdę.
Nie wiem, Emilusiu, czy mają ochronę, wiesz? Nie wiem, koteczku.
Co się stanie, jak mają?
No nic się nie stanie, zerwałaś i więcej nie zrywaj, bo ja nie wiem, czy mają, kochanie, czy nie mają. Tatuś znalazł ciekawe butelki, wiesz?
A co to jest ta ochrona?
Ochrona działa tak, że właśnie nie wolno zrywać kwiatów i roślin, które są chronione, wiesz? Tak działa ochrona.
Ale, ale jak to zerwie, to co się staje?
No trudno, no jak już zerwałaś, kochanie, to już zerwałaś, ale więcej nie zrywaj, dobrze? Mamusia się ucieszy z tych, które ma.
Tata, bo tata Janusz mówi, że pani Mariolka mówiła, że te żółte szczypią w oczy.
Nie wiem. Pomożesz mi, Emiluniu?
Mhm.
Zabierzemy worek szkła z tego miejsca i worek szkła z innego miejsca, żeby było sprawiedliwie. Czy ten spirytus się ściera? Nie, no to go sobie też weźmiemy. Tak, kochanie, tu jest worek i ładuj szkło, dobra? Całe szkło, jakie znajdziesz, a jest go tutaj masę. Tylko nie rzucaj, żeby się nie potukło, dobra?
Tata, tylko że to jest woda.
Pokaż. O, poka, poka, poka. To jest świetna butelka, Emilusiu. Dobrze, że jej nie wyrzuciłaś. Świetna butelka na korek. Super, Janisiu, że masz kwiatuszki. Mamusia się ucieszy, wiesz?
Te też?
To chowamy.
Te też?
Wszystko, kochanie, całe szkło, jakie tutaj jest, pakuj do tego wora, to znaczy całe. No ile, ile się zmieści.
A to jest jeszcze woda.
To nic, to nic. Dawaj z wodą.
A te połamane też?
Też. Pakuj. Powiem wam, że już mi się tu podoba w takim znaczeniu, że ciekawe szkło wchodzi. To też zabieramy, wiesz? Tata zabierze sobie tą, to i to.
Daj to szkło.
Nie, to jest butelka do taty, wiesz? O, a tu jest napis Hydrochemia. Cudowna butelka. Haha, wpada do kolekcji.
Znalazłam taki słoiczek.
Wrzucaj.
Tylko że w środku są ślimaki.
To ślimaki wysyp, koteczku.
Ale...
Tylko nie w tatę, ok?
Ale ja...
Bo tata nie gustuje w ślimakach. I fa. Aluminium. Pomału, Emilusiu. I aluminium. Kopalnia aluminium normalnie. I jeszcze więcej aluminium.
Tu jest jakaś butla. O, taka poważna, po jakimś soku.
To, to.
To idzie do urobku. A tu szkło idzie do szkła. Natomiast tutaj coś zauważyłem i może być ciekawie. O, byłoby ciekawie, gdyby nie to, że nie jest ciekawie. Hmm. O, jaka ciekawa. I jakaś magii. I winiary. I tubka z pastą na ból życi, ale tu coś wychodzi, patrzcie. Kolor, a mosiąc pobiał. Wszystko w temacie. Co, koteczku, znalazłaś? Ja, to jest z jakąś farbą, to na razie niech zostanie. Wiesz, wszystkiego naraz nie damy rady. Bierzemy wór szkła, plus to, co tata gdzieś tam znajdzie, może ciekawego. O, takie jak to osprężynowanie. Mhm. Nie, to wrzucaj do szkła, misiu. No, patrzcie, jaki wór pełen szkła. Luksusowa zielona. Pysznie. Tu jest jakaś uszczelka.
A takie też do szkła to się przyda.
To jest moja druga luksusowa zielona. Do szkła, koteczku. Ach, ale szampon. To jest Kubuś. Popatrz, Emiliusz, co tu jest napisane. Kubuś. No.
Kubuś, znalazłam Kubusia.
Kubuś, puchatek, Kubuś. Tak.
Do szkła?
Pewnie, że do szkła. Niech powstanie z niego nowy Kubuś.
Tatuch może
Jest i oreł. Ktoś ma jakieś wątpliwości, bo ja nie.
tam może wracać, zobacz.
Co masz, kotek?
Tylko przy...
O, mam nadzieję, że to nie jest jabłcok. <laughs> Wylewamy. Dobra, misiu. Bo ilość szkła, która tu zalega, przewyższa ilość szkła, którą możemy zabrać. Wiesz, to już jest ciężkie. Także to już zostaje.
Jeszcze coś mam.
Poka, ale masz wińsko. Pięknie. No. No dobra, i to jest ostatnia butla, jaką stąd zabieramy, dobra? Bo jeszcze tam po drodze weźmiemy.
Ale zielony słoiczek.
Słoiczek już zostaw, kochanie. Tu jest, patrzcie. Chwastox M w takim samym opakowaniu jak motoryzacja. To tu macie pestycyd z korkiem. Co, kochanie?
Bo to już...
Tata.
Patrzcie, co się tu robi. Już nie, misiu, już zostaw, ok? Fajna butla, ale już zostaw, już tylko patrzymy. Proszę, Guinness. Ja nie mam tego kapsla. Także już mam. Póki nie znajdę lepszego, to będę miał takiego. Ja i nie czuję, że rymuję.
Tata, zobacz.
Zakłady chemiczne Organika Sarzyna w Nowej Sarzynie. Niestety pęknięty, ale tu jest niepęknięty.
Co słyszałeś wycie wilka?
I tu też jest niepęknięty. O, ale ważne jest to, że one mają to, czego zazwyczaj nie mają inne, czyli korki. Bo przełożymy do motoryzacji. Tu jest pedał od maszyny do szycia. Ciach. No, jeszcze sprężyna odbija. No, zobaczcie. Aluminium. Wódeczka. No dobra. No nawet nie przypuszczałem, że będzie tak ciekawie. Kopalnia aluminium. O, znajome butelki. Lata dziewięćdziesiąte. Kurde, szkoda. Aj, szkoda, szkoda, szkoda. Ale jak był jeden, może będzie więcej. O, tu mam chyba weka. No pewnie, że mam weka. Mhm. No proszę. W korony. Wódeczka. O, czyżby trucizna? Tak, to była chyba trucizna. Nie, to nie była trucizna. Ale tak czy inaczej rozbita. No i zobaczcie. Zawsze w takim miejscu znajdzie się wiadro. Ech. A to oznacza, że możemy zabrać te wiadra napełnione na przykład szkłem. Nie? No pewnie, że możemy. Okej. To znaczy możemy, jak ma uchwyt. Ma uchwyt. I raz, że wiadra wyjadą, a dwa, dodatkowa porcja szkła wyjedzie. Patrzcie, jaki fajny pręcik.
Tata, weź sobie chusteczki.
Mam, koteczku, już idę.
No to Janek wybraj.
No to dobra, to idziemy tutaj zabrać to, co wygrzebałem i zostawiamy, że tak powiem, sprawę otwartą do penetracji. Ta muchojerka, muchołapka to jest w ogóle hiciur, no. Ja mimo wszystko sobie ją zostawię, dzieciom pokażę. Ja mam taką w kolorze różowym, wiecie? Czy różowym. Ona była malowana na różowo, jest bezbarwna i ta farba zaczęła schodzić. Także, no ale to nic. Jest świetny fant, bardzo niespotykany, bardzo niecodzienny, a już do znalezienia to już w ogóle nietypowy. Trochę ziemi w niej jeszcze jest. Jak nie zapomnę, to zrobię zdjęcie tej, którą ja mam od wielu, wielu lat i powiem wam, że świetnie w niej wychodzi hodowla muszek owocówek dla rybek po prostu. Dobra, jest elegancko. Kopniemy tak delikatnie. Zobaczymy, jak głęboko to schodzi. I idziemy jeszcze bliżej auta dopakować kolejny wór szkłem. O, tu jest jakiś złomik, a to jest abażur. <laughs> Abażur. No ja myślę, że będzie tutaj co robić, co grzebać, bo o, jakie szkło, fanty wychodzą dosyć zacne. Dobra, spadamy. No patrzcie, tu ptaszek leży. Emiluś, Jaśku.
Gdzie?
Patrzcie. Ojej, co to jest? Jakiś drozd, kwiczoł, coś takiego? O, żal biedaka. U góry leci linia wysokiego napięcia. Przypuszczam, że leciał, nie zauważył.
Tata, to chyba jego piórko.
A tu już roztocz po nim chodzi jakiś, zobaczcie. Tu są buteleczki. Staraj się nie brać tych potuczonych, tylko takie całe. O, tu jest mikrokosmos w środku.
Tata,
Co, Janisiu?
nie potrzebuję tego
Radziecka. Czego, Janku, nie potrzebujesz?
patyka, bo mnie boli mnie noga.
Aha.
Ten patyk spali.
Dobra, to zaraz do auta go doniesiemy i go spalimy. O, jaka fajna buteleczka. To będzie do obróbki, że tak powiem, termicznej w domu.
Tuta sobie z tym, aha, wodę. No to wodę trzeba wylać.
I w tym.
O, Emilka znalazła śmietanę. Tego nie wyrzucamy. A tu jest jeszcze. A nie, myślałem.
Tata, podlewasz właśnie kwiatki.
O! No i dobrze właśnie o to chodziło. A tutaj jest, zobacz, butelka z podziałką.
Tata?
Przeczytaj, no co tutaj jest napisane. Ła.
Ale co?
No, tu są cyfry.
To? Te numerki?
No. Daj, misiu.
dwieście, sto pięćdziesiąt, sto dwadzieścia.
No, pięknie. No i super. To ona wpada do zbiorów taty. Do dziwnych zbiorów. Tu też była śmietana, ale potukła się przy walnięciu.
Tata,
Tak, wiemy, Milusiu, ale tych już nie zabierzemy dzisiaj, wiesz? Będziemy mieli powód do kolejnego przyjazdu w to miejsce. Myślę, że zresztą nie jednego. Dobra, bo to już waży.
tata, a tam jest stara bluza.
Elegancko. A teraz trzeba dojść, tam jest samochód za drzewem.
Tata, tam jest stara bluza.
Także widzimy się przy aucie. Dobrze, Janisiu. Mali drwale kradną drzewo z lasu. Kazali zbierać, no to zbieram. Tyle urobku, tam jest jeszcze to wiadro. Tu jeszcze znalazłem jakąś farbę.
Ciążki.
No, ciepej, ciepej. Super. Ło! Także co? Uczmy młodych, jak się zachowywać świadomie od najmłodszych lat. A myślę, że będzie to procentowało. Trzymajcie się, papaty. Naprawdę, ja jestem mokry, ale przeszczęśliwy.